Cześć dziewczyny. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ciekawym tematem o opadającej powiece, o tym, jak ja przygotowywałam się do zabiegu, czy jestem zadowolona, czy było warto właśnie. I y, chciałabym Was zaprosić właśnie do oglądania tego filmiku, y, dlatego że bardzo często zadajecie mi właśnie pytania w komentarzach y, odnośnie y, opadającej powieki, jak sobie z nią radzić. Dlatego też postanowiłam nagrać właśnie specjalnie taki film. No wiadomo, zdecydowałam się na to, na ten zabieg, na ten krok, dlatego że z wiekiem zobaczyłam, że zaczyna opadać mi powieka, oko się robi mniej otwarte. No bardzo mnie to denerwowało, bardzo mi to przeszkadzało. Dlatego postanowiłam, że skonsultuję się z kilkoma lekarzami i po prostu no, zobaczę, co będą mówić, czy będą już zalecać, czy podejmą się tego. I tutaj było moje takie wielkie rozczarowanie, ponieważ pierwszych dwóch lekarzy właśnie nie chciało się podjąć tego zabiegu, ponieważ ja mam tutaj takie oko dość trochę skośne, to się azjatyckie oko nazywa, czyli jest taki mięsień nakątny dość mocny tutaj właśnie od środka. Dlatego y, dwóch lekarzy nie chciało się podjąć tego zabiegu, y, natomiast znalazłam taką panią doktor, która wykonała ten zabieg. Teraz, kochane, takie y, pytanie się pojawia, co warto zrobić, y, zanim y, zdecydujesz się na ten zabieg. Otóż po prostu warto y, sprawdzić operatora, jakie ma opinie, czyli lekarza, który wykonuje ten zabieg. To jest bardzo ważne, bo efekty właśnie zależą od tego, jakie ma umiejętności lekarz, osoba, która wykonuje. Kochane, pamiętajcie, pobierzcie darmową checklistę, jak przygotować się do zabiegu, jak dbać o skórę po zabiegu i link znajdziecie w opisie. Tam jest już dokładniej wszystko wyjaśnione. Może zacznę punkt taki pierwszy, dlaczego się zdecydowałam. No więc właśnie tak jak wcześniej wspomniałam, dlatego że powieka była już opadająca i, i przeszkadzało mi to bardzo, drażniło mnie to bardzo, a nie wiem, czy wiecie o tym, że powieki nasze rosną całe życie. Dlatego one nam z wiekiem coraz bardziej opadają, coraz bardziej się robią większe. No i tutaj no nie ma żadnego innego złotego środka, lekarstwa, po prostu jak wycięcie nadmiaru skóry. I takie pytanie, które często mi też zadajecie, jest, jak przebiegał zabieg, czyli najpierw przed zabiegiem musiałam oczywiście zrobić badania, które lekarz konsultuje, patrzy, czy wszystko jest w porządku, hemoglobina. Oczywiście wcześniej lekarz przed zabiegiem daje skierowanie na te badania, tam dostajecie całą listę, jakie należy wykonać. No i później właśnie przed samym już zabiegiem, w dniu zabiegu, lekarz konsultuje to z nami, te wyniki. No i ja miałam wszystko w porządku, więc od razu mogłam poddać się zabiegowi. Znieczulenie jest to znieczulenie miejscowe, czyli podane w zastrzyku, tutaj ostrzyknięta okolica oka właśnie, żebyśmy nic nie czuły. Tu nie ma żadnego uspania, jesteśmy cały czas świadome, cały czas. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie życzy, może być narkoza, natomiast jest to zabieg, który no, jest bezbolesny. Jeśli jest okolica oka znieczulona, to jest naprawdę bardzo komfortowy, bezbolesny i szybki, co najważniejsze, więc tam nie, nie leżymy na tym stole operacyjnym długo. Także sam ten zabieg wspominam bardzo dobrze. Po zabiegu no już trochę tak zaczęło odpuszczać znieczulenie. Trzeba było jeszcze jakieś pół godziny poleżeć w takim pokoju pozabiegowym, no i tam tak mniej więcej pół godziny odczekać, żeby, no wiadomo, jak zaczniemy chodzić, jak, czy do samochodu wsiadać, czy, czy tak dalej, to jednak jest, wzrasta nam delikatnie ciśnienie, może pojawić się krwawienie. Dlatego też jest takie zalecane, żeby trochę po zabiegu poleżeć jeszcze, dać, żeby tam się te naczynka nam obkurczyły, żeby nie było krwawienia. Rekonwalescencja, jak przebiegała. Rekonwalescencja była ku mojemu zaskoczeniu właśnie nieciekawa, bo y, miałam nadzieję, że to wszystko będzie o wiele szybciej się goiło, że nie będzie takiej opuchlizny, że może, tak jak czasami dziewczyny stawiają zdjęcia, że może mnie to nie będzie dotyczyć. Niestety, miałam wszystko tak, to co <laughs> się zdarza bardzo rzadko. Miałam bardzo dużo opuchlizny, miałam ropiejące oczy, miałam, chodzi mi już o gałkę oczną, nie, nie o powiekę. Miałam sińce bardzo duże dookoła oka i pod okiem tutaj aż naprawdę bardzo, bardzo dużo były widoczne. Zresztą są wstawiane na moim kanale filmiki, więc możecie zobaczyć, jak ja wyglądałam właśnie po zabiegu. Trzeba przez przynajmniej trzy dni przykładać zimne okłady. Ja to robiłam na przykład ze zmrożonego groszku, ponieważ groszek jest mały i on tak się dostosowuje do naszej powieki, jak kładziemy go w woreczku. Ja robiłam sobie w rękawiczki takie silikonowe, wkładałam, zamrażałam i później sobie wyjmowałam tylko na zmianę, jedna, druga, jedna, druga, żeby była cały czas zimna i tak leżałam z tymi okładami. Jeżeli Wam mówią, że po tygodniu wrócisz już do pracy, do swoich obowiązków, to jest to moim zdaniem kompletna nieprawda. U mnie to się nie sprawdziło i moja siostra też miała ten zabieg, też po tygodniu naprawdę nie mogłaby wrócić do pracy. Dużo dziewczyn też tak mówi, że to jest, to jest przesadzone. Dwa tygodnie to jest taki czas, gdzie ty możesz pomału, pomału, pomału dochodzić do siebie. Poza tym gdzieś po około to też różnie jest, bo niektórzy zdejmują szwy po sześciu dniach, niektórzy z-, zdejmują po około dziesięciu dniach, tak miałam ja na przykład, później zdejmowane te szwy. Więc jeżeli planujecie sobie taki zabieg, dobrze jest przynajmniej te dwa tygodnie wolnego sobie wziąć, mieć to na uwadze, że po tygodniu chociaż lekarz będzie mówił, że ach, będzie pani super wyglądała, może pani wrócić do pracy. Nie. U mnie to nie było w ogóle możliwe. I, a ponieważ miałam, uwierzyłam lekarzowi i miałam po tygodniu już umówione klientki w gabinecie, no niestety musiałam iść do pracy z takimi oczami, nie chciałam przykładać moich pań, no i, no ale tłumaczyłam właśnie, że jestem po zabiegu, no i że pracuję akurat w takiej branży, więc było to całkowicie zrozumiałe. Takie pytanie tutaj często jeszcze pada, czy było warto i czy były jakieś skutki uboczne. Warto było na pewno i y, zrobiłabym to jeszcze raz i kolejny, jeżeli by była taka potrzeba. Tylko pytanie, czy u tej y, lekarz raczej nie. Dlatego, że no niestety, ale przy jednym oku mam dość widoczne blizny, a przy drugim nie obarczam tą winą akurat tutaj lekarz, ponieważ no, zarówno jak i moja siostra, dwie koleżanki, też akurat lewe oko mają blizny, no to trochę gorzej wygląda. A to dlatego, że pani doktor właśnie z lewej strony, z prawej strony operowała, więc prawe oko tu wszystko było ładnie, natomiast nad lewym się tak nachylała i podejrzewam, że dlatego te lewe oczy wychodziły nie za ciekawie. No ale to jest właśnie, no z tymi bliznami to jest taki problem, że u niektórych się goją ładnie, pomimo, że ja też stosowałam kremy na blizny, plasterki na blizny, no jednak przy jednej powiece wygląda to nieciekawie. Cały czas tutaj, aczkolwiek nieciekawie, ale aczkolwiek nie jest to ostateczna jakaś wersja, ponieważ y, próbuję to i, i dość ładnie moja skóra reaguje na działanie lasera frakcyjnego, y, ablacyjnego, czyli takiego bardzo mocnego naprawdę lasera. I no, myślę, że jak słoneczka nie będzie, to jeszcze kilka zabiegów i blizna będzie już prawie niewidoczna. Teraz y, takie pytanie, y, dlaczego codzienna pielęgnacja jest tak bardzo ważna w, tutaj przed zabiegiem i ma kluczowe znaczenie, żeby ta powieka właśnie wyglądała dobrze? A właśnie dlatego, że kondycja naszej skóry, jeżeli nasza skóra nie jest przesuszona, jest właśnie nawilżona, jest pobudzone fajnie krążenie, które działa, które nam właśnie rozkurcza naczynia krwionośne, bardziej dotlenia nam skórę, wtedy no, rekonwalescencja jest o wiele, o wiele bardziej szybsza. I też ta rekonwalescencja, no później efekty są lepsze moim zdaniem, jeżeli ta skóra przed zabiegiem jest w lepszej kondycji. Sam zabieg to jest tylko jedna część sukcesu.
Natomiast jeśli nie dbasz o skórę codziennie i jeśli ta skóra, a w zasadzie przypominasz sobie od zabiegu do zabiegu, czy od jakiegoś wyjścia do wyjścia, to jest stosunkowo mało czasu na to, żeby odżywić naszą skórę, więc tutaj jest ważna jednak systematyczność. Tutaj jest ważne, żeby cały czas pamiętać codziennie, dwa razy dziennie przy pielęgnacji powtarzać właśnie takie dobre obyczaje, jak dobre nawilżanie dobrym kremem, o tak prosto mówiąc. Czyli te dobre nawyki pielęgnacyjne rano i wieczorem, żeby właśnie ten efekt był bardziej trwały. Skóra po czterdziestym roku życia wymaga konkretnego podejścia. I też można, zanim się zdecydujemy jeszcze na taki krok właśnie jak blefaroplastyka, spróbować jeszcze troszkę laserem, można trochę spróbować plazmą powalczyć. Natomiast jeżeli już jest dużo opadająca ta powieka, to są po prostu wyrzucone pieniążki z laserem i z, właśnie z plazmą. Jak przygotować się do tego zabiegu? To jest właśnie to pytanie, które też się powtarza często i które właśnie mówiłam, że należy dobrze nawilżać tą skórę i zacząć taką naprawdę porządną pielęgnację cztery sześć tygodni przed zabiegiem. To jest bardzo ważne. Wtedy też możemy sobie masować tą skórę dość często, tak po prostu manualnie okrep-, oklepując paluszkami, bądź można właśnie taką malutką bańką chińską sobie właśnie nawilżać, no, rozszerzać naczynka, dotleniać tą skórę. Tutaj też jest suplementacja wewnętrzna ważna, czyli na przykład picie witaminki C, kolagenu. Wcześniej właśnie przed Rutinoscorbin, o właśnie fajnie działa, bo uszczelnia nam naczynka, więc no, żeby też jak najszybciej wrócić do codziennego trybu, żeby tam nie było właśnie tej opuchlizny, tych siniaków. No i oczywiście, kochane, zero alkoholu i zero papierosów. To też jest bardzo ważne dla samego przebiegu zabiegu, jak i później do naszej rekonwalescencji. Pamiętajmy, że blefaroplastyka może być, jest, nie tylko może być, ale jest pomocna, ale nie zastąpi właśnie tej codziennej dbałości o naszą skórę. Kochane, pobierzcie sobie też bezpłatną checklistę przygotowującą właśnie do zabiegu pielęgnacji po nim. Tam właśnie omówiłam, jak się przygotować i jak pielęgnować po zabiegu naszą skórę. I także bardzo proszę, żebyście mi pisały również w komentarzu, czy rozważałyście zabieg blefaroplastyki, czy też może już jesteście po tym zabiegu. Bardzo chętnie będę odpowiadała na Wasze pytania. No i oczywiście zapraszam też do subskrypcji <laughs> mojego kanału i do śledzenia tego, co nagrywam, bo niedługo będzie właśnie film o tym, jak dbać o okolicę oka bez skalpela. A jeśli chcesz zobaczyć skuteczny masaż kobido właśnie na poprawę owalu twarzy i okolic oczu, to także zachęcam, żebyś kliknęła na końcu, na końcowym ekranie na filmik, który się tam pojawia, małe okienko i tam właśnie zobaczysz, jak ten masaż należy wykonywać. Kochane, tutaj dbajmy o siebie nie tylko od zabiegu do zabiegu, od wielkiego wyjścia jakiejś imprezy do wielkiej imprezy, tylko każdego dnia. To daje naprawdę największe efekty, ta systematyczność. Parę minut dziennie, rano i wieczorem. Lepszy efekt niż raz w miesiącu godzina. Pamiętajcie o tym. No i cóż, kochane, do zobaczenia w kolejnym filmie.